Siemanko, z tej strony doktor. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam na przykładzie tego Trafika, gdzie znajdują się zawory EGR. Jest to DCX oczywiście. Tak, pierwszy zawór EGR wysokiego ciśnienia znajduje się tutaj, gdzie świecę mniej więcej. Ogólnie serwis przewiduje do tego demontaż zderzaka, ale da radę bez. Ale w tym samochodzie występują dwa zawory EGR. To tutaj jest wysokiego ciśnienia, a drugi jest niskiego ciśnienia. Pokażę, gdzie on jest. Zawór EGR niskiego ciśnienia znajduje się tutaj. On jest teraz zdemontowany, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Więc ogólnie tutaj, może z tej perspektywy. O, tutaj mamy już filtr cząstek stałych. Z niego wychodzi chłodniczka bezpośrednio jakby z filtra, ona jest przykręcona też. I za nim mamy zawór EGR właśnie niskiego ciśnienia. Mamy nowy zawór. Jest to firmy Denso. Oryginalnie idzie Denso. Tutaj mamy stary, widać Renault Denso. Jak on wygląda? On stary wygląda właśnie tak. Jest skorupa. Pod palcem się to sypie, ale zawór mogło blokować, także możliwe, że nawet nie sama usterka elektryczna, ponieważ on od czasu do czasu pokazywał usterkę. Możliwe, że po prostu nie sama usterka elektryczna, a po prostu ten nagar blokował ten zawór. <clears throat> Zakładam nowy. Zobaczymy. Jest to, tak jak mówię, Denso idzie w oryginale, więc nie powinno być z tym większego problemu. O Jezu, łap ostrość. Złapię, złapię. Widać Renault Denso. Gdzieś lampka spadła do kanału. Że montuję nowy. Montujemy nowy zawór. Widać też Denso. Nawet jak przyszedł, to był w opakowaniu Renault, oryginał. Ogólnie z wyciągnięciem go nie ma jakiegoś dużego problemu, ponieważ tak jak do wysokiego ciśnienia serwis każe demontować zderzak. Tak tutaj po prostu z jednej strony jest przykręcany do tej chłodniczki EGR-u, którą teraz widać. Kostka jest tam od góry. A tutaj mamy wyjście z zaworu, który idzie po prostu do układu dolotowego. I tu jest na szczęście rurka z harmonijką, także można ją spokojnie odgiąć, także nie ma wielkiej filozofii. Tak jak mówię, to jest zawór niskiego ciśnienia. Tutaj mamy filtr cząstek stałych. Bezpośrednio do niego przykręcona chłodniczka i do chłodniczki już sam zawór. Także ja montuję nowy zawór. Nagrywam to, ponieważ nigdzie nie znalazłem informacji odnośnie zaworu niskiego ciśnienia EGR. Wszędzie były tylko wysokiego ciśnienia. Także może komuś pomoże, jeśli ktoś będzie akurat miał ten sam problem co tutaj. Więc możliwe, że przez sam nagar był problem, niekoniecznie przez samą usterkę. Jezu, co tak drży ten telefon? Przez samą usterkę elektroniczną. Mógł go po prostu delikatnie blokować i już wtedy się nie otwierał, ponieważ to jest jakby na wejściu do zaworu. Pozdrawiam, zachęcam do komentowania i subskrybowania kanału i zostawiania lajków dla zwiększenia zasięgu. Dzięki bardzo, cześć.